Hejo! Dzisiaj mam dla Was unboxing paczki z ILLUMINAE. Hu, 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 hu. Haha, jak wiecie, moondrive ostatnio przeprowadziło zbiórkę na wydanie w Polsce właśnie ILLUMINAE. Można było dostać książkę za 30 lub 40 zł, teraz obecnie jest za 60, a dodatkowo mieliśmy kilka gadżetów. Którą wersję wybrałam i jak wygląda paczka? Ciekawi? Zapraszam do oglądania. Dobra, weźmy się za odpakowanie.
Nie mam nożyczek, więc będę otwierać ekierką. Cóż. Ale dobra, jakoś to się... O, widzicie, jak ładnie idzie? Nie trzeba mieć nożyczek, można mieć tępą ekierkę.
Udało się. Po komu nożyczki?
Dobra, otwieramy. Aha. Kolejna. Kolejna rzecz do odpakowania. Trochę ciężkie. Z której strony? Aha, dobra, tutaj. Huhu.
Co wyciągamy? Dobra, po kolei. Najpierw papierenki. Najpierw papierenki. Od najmniejszych do największych. Dobra, co tu my mamy? Pocztówka ILLUMINAE. Kolejna pocztówka ILLUMINAE. To jest naklejka. Uwaga, skażenie ILLUMINAE. Naklejki są fajne. Co tutaj mamy? A, kolejna naklejka, tym razem taka większa, z samym ILLUMINAE. <laughs> Same ILLUMINAE. Ciekawe, kiedy Gemina będzie, <laughs> czyli drugi tom. Zakładka właśnie książkowa. I kolejna zakładka większa z lubimy czytać. Zakładamy w ciemno, że lubię czytać. No i po tej zakładce już możecie domyślić się, że zamówiłam ten większy pakiet za 40 zł razem z gadżetami od Lubimy Czytać, dlatego że uznałam, że 10 zł drożej to niedużo, a przynajmniej bardziej wesprę tą, no, jak to jest zbiórkę, a będę miała więcej gadżetów. <laughs> Dobra, dalej. Bo jak wiecie, jest tu kilka materialnych rzeczy. Pierwsza rzecz jest to worek. Worek z ILLUMINAE lubimy czytać. Taki. Bardzo fajny. Lubię worki. Mam już jeden i ten będzie moim drugim.
Kolejna duża rzecz. Jest to torba. Może odwaga to tylko maska, którą ludzie nakładają na zbiorowe szaleństwo. Illuminae. Huhu. Super, super, uwielbiam takie rzeczy, torby i w ogóle. Właśnie chciałam sobie kupić nową, a tak to już mam. No i książka. O, czekajcie, jeszcze coś jest. <gasps> Przypinka! Pożeracz książek lubimy czytać. Aha. No i książka. Uwaga, uwaga. Mamy. Jeju, jakie to jest ładne. Jakie to ładne jest. Ja cię kręcę.
A few moments later.
Jakie to ładne jest.
2,000 years later.
Przejdźmy do pokazania wam tego. Tak wygląda książka w twardej oprawie, jest cała powykreślana. Myślę, że chwilę też zajmie przeczytanie wszystkiego, co tu jest powypisywane. Illuminae. Co mamy w środku? Piękną wklejkę, naprawdę. I pełno różnych dziwnych rzeczy. Takie mamy tutaj teksty. Ja nie wiem, jak to się w ogóle będzie czytać. Mam nadzieję, że fajnie, bo pierwszy raz będę czytać książkę, która jest obarczona prawie samymi takimi drukami, ale widzę, że też jest to normalny tekst, więc zobaczymy. Jest pełno takich rzeczy, o, jak widzicie, czarne strony. No nie dziwię się, że to jest droga książka, nie dziwię się, że kosztowało jej wydrukowanie, naprawdę, no popatrzcie na to. Naprawdę pomysłodawca tej książki nieźle, nieźle sobie powymyślał. Bardzo dużo czarnego tuszu, na pewno to było drogie, obrazeczki. Ja się trochę martwiłam w tej książce, że nie będzie zwykłego tekstu, ale jest, więc cieszmy się. Z tego co wiem, to jest jakaś historia o galaktycznej walce, o. <laughs> Nic więcej nie wiem, ale później się dowiem. No i tak wygląda nakładka.
Ho. Ona jest faktycznie przeźroczysta. Myślę, że to też kosztowało dużo, bo takie coś, takie plastikowe coś pali się w zwykłej drukarce i trzeba to troszeczkę inaczej ogarniać. Ale chyba będę czytać bez tego, bo nie chcę tego zniszczyć po prostu. Wow. I chciałabym Wam powiedzieć jeszcze taką trochę smutną wiadomość dla tych, którzy nie wzięli udziału w tej zbiórce, ponieważ tych gadżetów już nie będziecie mogli dostać. Jedynie samą książkę na stronie Moondrive Shopu. I no trudno. Po prostu musicie wiedzieć, że jak następnym razem będzie jaka taka zbiórka, to warto naprawdę wziąć w niej udział, bo wow, opłaciło się. Mam nadzieję, że Gemina, czyli drugi tom, również zostanie wydany w Polsce, bo to są po prostu piękne książki. I mam nadzieję, że historia jest równie ciekawa, ale z tego, co słyszałam na opiniach, jest. <laughs> Więc ja się bardzo cieszę. Widzieliście na filmie, że mnie zamurowało. Więc po prostu skończę ten filmik i pójdę się cieszyć książką. <laughs> Dzięki za oglądanie i bajka! Unboxing paczki z ILLUMINAE! ILLUMINAE. Dzisiaj mam dla Was, dlatego że uznałam, że 40... Może tylko odwaga... O nie. Tak wygląda książka w twardej jakiś galas...